A więc witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, na którym sobie zrobimy recenzję. Według mnie, mogę to powiedzieć z czystym sumieniem, najlepszym butem streetwearowym na lato, jaki powstał przez ostatnie lata. Butem, który jest według mnie istną legendą streetwearu i jak jeżeli mam powiedzieć buty, które wyszły przez ostatnie dwadzieścia lat i zrobiły największą furorę, no to nie powiem inaczej niżeli o Yeezy. Dzisiaj recenzja moich ulubionych butów, mojej ulubionej kolorystyki, czyli Yeezy Boostów trzysta pięćdziesiąt V dwa, które niestety, bądź stety najprawdopodobniej przestaną być produkowane, które najprawdopodobniej jedynie co można teraz zrobić, to kupić je za resell albo kupić kolorystyki, które już zostały wyprodukowane, bo potem po prostu już ich nie będzie i będą one tylko rosły na cenie. A według mnie szkoda, bo jest to naprawdę super but na lato i serio, dzisiaj sobie postaram, w sumie wyciągnę te prawidła, bo Yeezy są butami, które lepiej wyglądają akurat bez prawideł. I dzisiaj postaram się po prostu Wam przedstawić, dlaczego według mnie ten but jest tak super. I może zaczniemy od czegoś takiego jak od boxa. E, to jest mój box od Yeezy Boostów trzysta pięćdziesiąt V dwa. On się tak prezentuje. Ogólnie trzysta pięćdziesiąt na samym tle. Nie patrzę trochę na stan boxa, on jest trochę potargany, ale patrząc na mojego drugiego boxa, to jest on nie najgorszy. E, Nie jest on nie najgorszym stanie, ale dobra. Mamy tutaj trzysta pięćdziesiąt, mamy tutaj jeszcze ten stary napis adidas kropka com ukośnik K, niczego już w nowych boxach nie ma, o czym zaraz Wam e, przekonam. I on tak wygląda w środku. Jeśli chodzi o samego boxa, to on w środku ma taki właśnie papier, on się otwiera z boku. Według mnie fajny premium feeling, jest to naprawdę fajna zabawa, serio mi się to jakby podoba i jest to wcale nie tak złe, muszę to przyznać, serio mi się to podoba. Papier jest fajnej jakości, papier akurat jest spoko, ale dobra, teraz może wam pokażę drugiego boksa i nie patrzcie na jego stan, on jest tragiczny, on mi szedł z Kanady, ponieważ ten box jest z Niemczech, a to jest Kanada. Kanada w skrócie chyba nie domaga z transportami do Polski. Ogólnie ja tu musiałem kleić taśmą, ale dobra, chcę wam pokazać tą najważniejszą rzecz. E, czyli że tutaj nie macie już tego napisu. O, tutaj już nie ma tego napisu i tutaj nie ma tego napisu. W środku wam nie chcę pokazywać, bo on się po prostu rozwali, ale dobra, w sumie spoko. Ryzyk fizyk. O. W środku też jest papier. O, tu jest papier, nie? Więc e, jeżeli jakiś box e, przykładowo u was ma, źle pokazuję. Jeżeli dajmy na to, jeden box ma napis, a drugi nie ma napisu, to nie oznacza, że jeden jest fejkowy, a drugi jest oryginalny, po prostu Te nowsze wydania już nie mają tego napisu, te starsze je mają. Ale dobra, o boksie nie rozmawiajmy, porozmawiajmy może o samym bucie. Ogólnie ja mam, jakby już ktoś nie wiedział, kto by nie śledził mojego Instagramu bądź TikToka, na którego zapraszam, e, to mam e, no, dwie kolorystyki, mam dwa kolory ty, tego obuwia i teraz tak, mm, wyciągnę jeszcze prawidło, żeby wam je o, fajnie tak móc porównywać, nie? Są to moje dwie ulubione kolorystyki Yeezy Boostów trzysta pięćdziesiąt dwa. Retail tych butów to jest w tym momencie około tysiąc sto złotych na retailu, ale ich pierwotnym retailem w dwa tysiące szesnastym roku, jak wychodziły, to było dziewięćset. Potem to w dwa tysiące dwudziestym bodajże drugim roku w marcu podskoczyło do tysiaka, a w tym momencie już to kosztuje tysiąc sto. Według mnie jest to super. Jeżeli mam być porównać to do Nike, które w dwa tysiące szesnastym roku miało retail Jordanów jedynek na poziomie pięciuset sześćdziesięciu do pięciuset dziewięćdziesięciu złotych, a w tym momencie ich retail to jest około osiemset siedemdziesiąt, to sorry, ale to jest lepsze, to jest fajniejsze, to naprawdę jest chociaż tego warte, ponieważ tutaj dostajecie fajny but na lato, przewiewny, z fajną poduszeczką od środka, z cholernie wygodną podeszwą Boost, o której potem powiem, i naprawdę jest to warte. I teraz może przejdźmy do czegoś takiego jak do jakości wykonania i do samego feelingu e, obuwia, więc... E... A więc to do samej jakości wykonania, jeżeli mam być szczery, no to te Yeezy e, są naprawdę bardzo dobrze wykonane. Jeżeli chodzi o klej, to on w tym nie, on tutaj nie wychodzi. Naprawdę kleju w tym bucie zarówno lewym, jak i prawym prawie w ogóle nie ma. Ten klej tu praktycznie w ogóle nie istnieje. Jedynie gdzie on może wychodzić u mnie, tak troszeczkę, no to troszeczkę na tyle, ale to tak naprawdę bardzo mało. Oraz był tutaj gdzieś jeden chlapnięcie kleju, które dosłownie po umyciu tych butów zeszło. I to tak wygląda z zebrami. Natomiast jeżeli chodzi o moje bredy, no to moi drodzy, tutaj... O nie, zdejmę te prawidła, bo na serio wyglądają lepiej bez, ale dobra. Jeśli chodzi o bredy, tu już jest gorzej. Tu już muszę powiedzieć, że jakość wykonania to naprawdę chyba w, w, w bredach była zawsze gorsza, może nie zawsze. Ponieważ bredy wychodziły w, e, trzy razy. Bredy wychodziły na swoim first stock w dwa tysiące szesnastym czy siedemnastym, chyba się, no tak, w dwa tysiące siedemnastym. Potem wychodziły bredy w dwa tysiące dwudziestym na Black Friday i to jest to wydanie, które miało stok pół miliona. Pół miliona tych par zostały wyprodukowane i powiem tyle, to czuć. Naprawdę ja mając te buty w ręce, ja mając te buty w ręce czuję, że ten but jest gorzej wykonany. Był potem jeszcze drugi restock na pierwszy Yeezy Day.
I powiem tyle, mm, klej tu wychodził, tu klej wychodził, tak, tutaj akurat kleju było więcej. Klej był tu, klej był tu, klej był na nosku, klej był po boku. Kolejną wadą jest to, że ch- ludzie, którzy chyba nie wiem, co robili w tym Adidasie, to uwaga, oni źle mi wczepili tu pull-tapa. Mm, Zebry, które są tym samym, ale po prostu mają inny print nałożony, to popatrzcie, jaki jest tu odstęp między napisem Supply trzysta pięćdziesiąt a pull-tapem i ile ja tu mam miejsca, żeby włożyć palec. A natomiast bredy, które są w tym samym rozmiarze, popatrzcie, jak daleko jest, e, jak blisko siebie jest pull-tab, a e, napis. O, tutaj zobaczę. I tutaj można też zobaczyć to, że ten napis jest w tym samym miejscu, więc to nie może być tak, że dajmy na to, bredy mają inaczej napis naklejony, na, mają na, na, w tym samym napis na, szyty. Tylko problem jest taki, że pull-tab jest źle wszyty. No i ten pull-tab w tym momencie mi zbytnio nie służy. Kolejną rzeczą to jest, jeśli chodzi o tą jakość wykonania, no to uwaga. Primeknit. Jeżeli chodzi o Primeknit, on jest super, super, ale to super przewiewny, naprawdę muszę to przyznać. Em, nie jest on aż tak oczywiście przewiewny jak w Ultra Boostach, nie jest on też tak przewiewny jak w jakichś Flying Racerach czy w jakichś innych Vapor Maxach od Nike, ale jest on na tyle przewiewny, że w lato jest serio chłodno, a w wiosnę bądź le-, lepszą, bądź lżejszą jesień nie bałbym się ich założyć, że mi stopa zmarznie. Naprawdę jest to but pod tym względem uniwersalny, na zimę tragiczny, ale na wiosnę, lato i ewentualnie cieplejszą jesień on się nada super. E, I to się tyczy obydwu modeli. Ogólnie, mm, jeśli chodzi więc w takim razie o jakość wykonania, nie mam dużo zastrzeżeń, jedynie co, no to uważajcie na niektóre wydania właśnie, na przykładowo jak na te Bred dwa tysiące dwadzieścia, jak na Red Stripe z restocku z drugiego Yeezy Dayu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i na Creamy, które w-, na stoku miały milion par. To są takie trzy wydania, które radzę um-, omijać albo dopytywać, jeżeli to jest ta kolorystyka i po prostu sprawdzać sam temat jakości. Więc, e, no, gdzieś to mniej więcej, e, w ten sposób wygląda. I teraz może po prostu przejdźmy do samego tematu wygody, bo to będzie ciekawe <laughs> i dość, e, mocne rozpowiedzenie się na temat tych butów, więc no. A jeżeli chodzi o samą wygodę, no to powiem tyle. Ten but jest najwygodniejszym butem z całej mojej kolekcji. Ten but jest serio, serio, ale to naprawdę, e, serio, bardzo, ale to bardzo, bardzo wygodny. Nie mam w swojej kolekcji, myślę, że drugiego tak samo wygodnego buta, aniżeli te Yeezy, czy te. Jeżeli chodzi natomiast o sam jakby powód tej wygody, no to odpowiedź jest prosta. Boost. Boost tutaj jest serio wygodny. Boost to jest ogólnie taka pianka, która o właśnie tutaj tak się ugina. To jest naprawdę bardzo fajne. Tylko ona ma jeden wielki problem, że jeżeli chodzi o zebry, czy o Yeezy ogólnie i buty z boostem, ona jest serio wygodna. Ona jest serio super. Według mnie to jest wygoda na, na zupełnie innym poziomie, ale ta technologia, co można tu widzieć, czy można tu, to ona się brudzi. Bredy mam dłużej, więc to widać, ale ja je mam od marca, czy tam kwietnia. One tak wyglądają. Nie jest to aż tak zły poziom, ale no, nie polecam. Oraz kolejna rzecz, co do boosta. No to okej. Okay. On się tu ugina, nie? Ale jeżeli porównamy to do uginania w zebrach, to one tu się dużo bardziej uginają. I teraz, yy, ja, dlaczego? Dlaczego? To poruszę w tematu czyszczenia, ale jest jedna rzecz, której nie radzę robić, a wiem, że wiele osób to radzi i ja to spróbowałem i to nie jest do końca fa- fajne, jeżeli chodzi natomiast o to. Może to być wynikać z tego, że ja to źle robiłem, ale mm, powiem to w tematu czyszczenia, bo rozpowiem się, bo te buty to naprawdę nie da się o nie praktycznie zadbać, żeby były w stanie jak des. Ale dobra, mm, zacznijmy może teraz od wygody, bo w sumie już, znaczy już mówiłem o wygodzie, o wygodzie tej, yy, samej podeszwy. A co z wygodą cholewki? Wygoda cholewki jest naprawdę miła. Ja jeszcze mówiłem, że ona jest cholernie przewodna, ale ona ma tutaj właśnie też takie poduszeczki w środku. O, tutaj je będzie chyba widać. Tu są takie poduszeczki, które są miękkie, które są wygodne. Przez to jak zakładacie to na stopę, to po prostu czuć wygodę. Naprawdę ona jest opatulona. Ona jest fajnie przystosowana. Kolejną rzeczą, którą bardzo lubię w tym bucie, to jest po prostu jego uniwersalność, jeśli chodzi o wy... to nieważne, czy to bierzecie je na siłownię, czy coś, one zawsze fajnie wyglądają. I powiem tyle, wygodowo one są najlepszymi butami, jakie nie miałem, jakie mam w kolekcji. Nie są najwygodniejszymi butami świata, ale są najwygodniejszymi butami, jakie miałem w swojej właśnie kolekcji butów, jeśli chodzi o to. Więc yy, no. Przejdźmy teraz może do czyszczenia, bo tutaj to, o matko Maryja, rozpowiem się, rozpowiem i to naprawdę. I teraz pytanie, jak czyścić Yeezy Boost trzysta pięćdziesiąt V dwa? Mam w tym momencie te dwie pary i powiem tyle, do każdych dwóch daję inne rady. Jakby inaczej. Zacznijmy może od bredów, bo je mam dłużej. Mm, czyście je codziennie, po każdym wyjściu. Wychodzicie, wracacie, zakładacie je znowu na nogę. Nie, czyścicie, czyścicie je codziennie, żeby wam boost nie zażółknął, żeby wam podeszwa nie zgniła, żeby po prostu ten but się prezentował jak najlepiej. E, cholewkę możecie myć jakąś szmatką, byle była ona miękka, żeby ona nie miała jakby sztucznego włosia, bo sztuczne włosie może powodować do tego, że ten Prime po prostu może zacząć się pruć, więc radzę już je czyścić po prostu em, naturalnym włosiem, jeśli chodzi o górę. Jeśli chodzi o boki podeszwy, to również naturalne włosie, żeby tutaj nie było widać obtarć. E, natomiast co do boosta, tutaj sztuczne włosie, tutaj musi być sztuczne włosie, żeby ono wygrzebało ten brud z samej cholewki, z samego podeszwy boost. E, więc jakby ktoś chciał wiedzieć, to ten. Oraz kolejną rzeczą to mm, ten but się lubi starzyć pod tym względem, jeśli chodzi o czarne kolorystyki, że na nich widać obtarcia. I dajmy na to, o, tutaj widać obtarcie, na drugim bucie y, też widać gdzieś tutaj właśnie obtarcie. Ona się lubi tutaj na tyle obcierać, ale mi się też lubi obcierać właśnie tutaj y, na przodzie. Tutaj się obciera, y, tutaj to też jest tu obtarte i po drugiej stronie też jest obtarte. Jest to spowodowane tym poniekąd, że dałem mojemu koledze grać w nich w siatkę, no i się wywalił, no i potem miałem takie piękne skazy, ale dobra, da się przeżyć. On dalej ładnie wyglądają. A co do białych? Tutaj się nie wypowiem. To jest inny poziom czyszczenia. Ja jestem w stanie wyjść, wyszedłem w nich parę razy w dwóch butach, w dwóch obuwiu, w podwójnym obuwiu i powiem tyle. O nie się naprawdę dbać kurka nie da. Naprawdę. E, powiem tak. Ja je czyszczę dosłownie po każdym wyjściu. Parę razy. Każde moje buty w sumie. Ale tylko te naprawdę nie wyglądają dalej tak dobrze. One się starzeją. Zebry, creamy, bony, czy ogólnie buty z białą podeszwą u trzysta pięćdziesiąt V dwa to jest tragedia. O nie się zadbać po prostu nie da. One prędzej czy później zżółkną. W najlepszym wypadku po prostu zżółknie sam outsole, sam dół. Nie zżółkną wam boki, ale mówię, o nie trzeba wtedy serio, solidnie, solidnie, ale to solidnie zadbać. Naprawdę. Kolejną rzeczą to jest boost. Tutaj boost również, jak mówiłem, naturalne włosie. Tutaj w białych kolorystykach również się lubi obcierać ta podeszwa, ale ona jest tu mniej według mnie chyba zauważalna. Na białych kolorystykach jest to mniej widoczne, jest to dalej zauważalne, ale mniej. Więc no, co do samej cholewki, no to tak samo, naturalne włosie, boki również tutaj naturalnym włosiem, a podeszwę sztucznym włosiem, żeby po prostu ten syf z boostu zabrać. I powiem tak, te z Yeezy bardzo szybko się starzeją, bardzo szybko się właśnie brudzą, mają taki yellowing dość solidny i w zależności od tego, jak o nie dbacie, to ten yellowing będzie mniejszy bądź e, większy. Co do samych Yeezy Zebra, one wychodziły wiele, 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 wiele razy. Chyba co roku był co najmniej jeden ich restock od momentu ich premiery. No i gdzieś tak od dwa tysiące dwudziestego, bo to są też Yeezy Zebra dwa tysiące dwudziesty, e, no to one po prostu, jakby to powiedzieć, mm, zaczęły mieć całą białą podeszwę, ponieważ wersja dwa tysiące siedemnaście, dwa tysiące osiemnaście i dwa tysiące dziewiętnaście miała tą podeszwę troszeczkę zżółkniętą, taką yellowingową, taką mleczną, a tutaj jest taka serio e, mocna biel. Więc e, no, tak to gdzieś się prezentuje. Natomiast jeśli chodzi o mm, samo jakby czyszczenie góry, no to już mówiłem, a jeśli chodzi o czyszczenie środka, wykładacie podeszwę i po prostu szczotką. Więc i to się tyczy obydwu modeli. Więc no. I teraz chyba po prostu przejdźmy do tematu, jak te buty fitować, bo chyba już tylko to mi zostało i podsumowanie i on fit. Więc yy, no, zapraszam do oglądania. Znaczy do następnej części. Nie do oglądania, do następnej części, sorry, przejęzyczyłem się. A więc teraz tak, jak te buty fitować? Według mnie te buty super fitują z, z szafą Off-White, albo Palace, albo Supreme, po prostu z jakimiś drogimi markami, które bardzo chamsko robią. E, wiele osób kiedyś, jak wychodziły te buty, no to robiło coś takiego Yeezy plus jakieś e, joggery, plus właśnie jakieś t-shirty od Offa, jakieś t-shirty od e, Supreme, jakieś, e, nie wiem, Bape Sharki, naprawdę tego ile było, to nie zliczę. Według mnie one też się w tym momencie bardzo fajnie odnajdują w takich wakacyjnych fitach do krótkich spodenek z długimi skietami, z jakąś oversize'ową e, koszulką. Według mnie one wtedy serio fajnie wyglądają. Według mnie też one fajnie wyglądają do fitów pokroju mm, drill, ale nie do końca, nie drill U K, tylko drill U S. Dodatkowo one fajnie wyglądają do oczywiście Kanye stylu, czyli do jakby tego jakby, jakby to powiedzieć, tego jak Kanye je fituje, jakby bardzo w takim basicowym, troszeczkę jakby vintage'owym, ale nie do końca stylu, takim troszeczkę też w niektórym wypadku można powiedzieć fit stylu jakiegoś Menela, ale naprawdę fajnie to wygląda, fajnie można je sfitować, widzę, widać u nich wielki potencjał, jeśli chodzi o jakieś same choreografię, jeśli chodzi o jakieś same designy, jeśli chodzi o w ogóle jakąś samą jakość wykonania. Naprawdę je można fajnie sfitować, zarówno te, jak i bredy oraz wiele innych kolorystyk. One mogą fajnie się prezentować po jakimś czasie w też. Według mnie te kolorystyki się serio bardzo dobrze starzeją, ponieważ ta kolorystyka jest z dwa tysiące siedemnastego roku, a ona do teraz robi furorę. Ta kolorystyka jest bardzo basicowa, ale również jest ładna. Jak mam być szczery, no to serio Fajna kolorystyka, fajnie można je fitować. Jest wiele rodzajów, czy to właśnie do krótkich spodenek, czy to właśnie do e, jakiegoś e, bolerstwa z dwa tysiące siedemnastego, czy to do jakiegoś e, drill U S, czy to właśnie do Kanye stylu, czy to jeszcze, nie wiem, do jakiegoś innego fitu, do jakichś kosmicznych choreografii. Naprawdę jest tego multum możliwości. Według mnie naprawdę Kanye, tworząc te buty, stworzył uniwersalne buty praktycznie do wszystkiego, praktycznie, bo według mnie do takich baggy jeansów on nie pasuje, one nie pasują, do troszeczkę szerszych już bardziej, one mi siadają, posiadają mi też do takich szerszych dresów, też szafy, o, e, jakby jeżeli ma ubierać się w Adidasa, też fajnie wyglądają, i zarówno te, jak i inne. No i jak mam być szczery, je można serio bardzo, bardzo fajnie sfitować. I teraz, no, w ogóle nie wiem, czy wy wiecie, widzowie, ale Yeezy trzysta pięćdziesiąt V dwa mają trzy M. I ogólnie praktycznie każde Yeezy mają trzy M, ponieważ ten tutaj pasek, te tutaj trzy paseczki Adidasa, to jest trzy M. To jest trzy M Adidasa i to świeci pod flash. Może nawet wam gdzieś zrobię potem z tego zdjęcie i wam to pokażę. Więc taki fajny smaczek. Macie tutaj takie trzy M. Oraz na samej podeszwie w wkładce macie napis Adidas K Yeezy. I tutaj... Yy... Dobra, tu się to troszeczkę starło, ale będzie widać. Yy, w czarnych też jest Adidas Yeezy, ale są też inne napisy. Są przykładowo sam logo Adidasa, sam napis Yeezy i jakaś planeta, że eko. Więc jest ogólnie wiele rodzajów wkładek, więc ka-, wiele wkładek ma różne te wykończenie środka. No. E, przejdźmy może teraz po prostu do podsumowania i potem do fit. I odpowiem sobie, czy warto. Więc no, przejdźmy do następnej części tego materiału. A więc teraz odpowiadam na pytanie, czy warto je kupić? No tak, warto je kupić. Jeżeli mam być szczery, to chyba są to nieliczne buty, na które byłbym w stanie dać resell i to po prostu dlatego, że ten but jest po-, najprościej na świecie dobry. Nie mogę powiedzieć o tym bucie zbytnio nic złego, nie mogę o nim powiedzieć też zbytnio po prostu czegoś, że jest niewarty zakupu, że jest on tragicznie wykonany, bo on jest serio dobrze wykonany, serio jest wygodny, pasuje do wielu, wielu fajnych, e, chor-, e, choreografii, wielu fajnych jakby, mm, ubiorów, stylów. Jest on troszeczkę według mnie takim butem miszmaszem, trochę kosmicznym, trochę takim butem fajnym na siłkę. E, I retail tysiąc sto złotych, patrząc na inflację, patrząc jak Adidas i Nike podwyższają retaile swoich butów, to te tysiąc sto złotych za te Yeezy to szczerze nie jest wcale aż tak dużo. Kiedyś dziewięćset złotych za te buty to okej było dużo, bo Jordany kosztowały te pięćset coś, sześćset coś, a one kosztowały dziewięćset, ale w tym momencie, jeżeli Jordany kosztują około osiemset siedemdziesiąt złotych, A te buty kosztują około tysiąca stu. To już lepiej odłóżcie i kupcie je, bo one są wygodne, one są serio fajnie przewiewne, one naprawdę będą wam służyć lata. One prezentują się same w sobie w ogóle bardzo ładnie. Ten pattern, dajmy tutaj zebry, tutaj bardzo prosta kolorystyka, ale proszę, nie wiem, bardzo fajnie wiesz, według mnie to zostało zaplanowane, że bredy ok, czarny na, czarne buty, ale z czerwonym też napisem, z pull tabem, z jakąś troszeczkę bardziej sz-, też czarną, ale już jaś, troszeczkę innego odcieniu podeszwą. Według mnie fajna kolorystyka również. I historię Kanyego może nawet kiedyś nagram w osobnym filmie, jak powstała cała marka Yeezy, jak to się wyglądało, bo jak mam być naprawdę tak szczery, to to jest takie mój chyba ulubiony bucik z całego mojej kolekcji i but, do którego dążyłem i je zdobyłem. Chcę zdobyć w tym momencie inne modele Yeezy, chcę zdobyć jakieś foam runnery, slajdy, pięćsetki, siedemsetki, siedemset nawet pięćdziesiątki, sto pięćdziesiąt V jeden, Turtle Dove'y, basketbale może, ale nie wiem, one mi się aż tak nie podobają, ale naprawdę jest wiele, wiele modeli, które lubię od Kanyego, ale ten jest moim ulubionym. W tej kolorystyce to już w ogóle. Nawet jak się o nie chujowo dba. To jest to moja ulubiona kolorystyka i model. Więc polecam je kupić. W tym momencie one kosztują no od tysiąca pięciuset złotych za Onyxy do nawet siedmiu koła za jakieś bardziej limitowane buty. Ale taka średnia cena no to jest dwa, dwa i pół. Ale wiem, że jeżeli dobrze się poszuka, to można je znaleźć za retail plus kebab za tysiąc trzysta, za tysiąc dwieście. Ja sam bredy kupowałem za tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych z Niemczech, a Onyxy kupiłem za tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych z Kanady. Z przesyłkami oczywiście. To wyszło mnie cena z przesyłką. Więc jak mam mówić wprost, tanio. Naprawdę, tanio. I polecam je kupić, bo to jest super letniak, super but i naprawdę ja się cieszę, że jestem osobą, która posiada te buty w swojej kolekcji, która ma je i będzie w nich jeszcze pewnie nieraz chodzić. Będę pewnie jeszcze nieraz w nich występował na mieście, bo serio one są super. I w tym momencie mogę je tylko polecić, jeżeli Wam design się podoba i cena nie stoi na przeszkodzie, żeby je kupić. Więc to było na tyle, widzowie. Dziękuję za oglądanie i w tym momencie chyba Was zapraszam do fit, bo fitu w tym odcinku, jeżeli będę fitował zarówno do tych, jak i e, do tych będzie dużo, chyba że po prostu zrobimy tak, że nagram o tej, jak i o tej kolorystyce osobne recenzje. No to bym miał po prostu już zapas trzech odcinków, bo te dwie kolorystyki plus historia Kanyego. I jeszcze moje inne buty. Ale to się jeszcze zobaczę. Raczej zrobię teraz Wam wszystkie on fit i po prostu wtedy będę miał łatwiej z tym, więc no. Zapraszam do e, moich fitów. E, no, trzymajcie się. Do następnego i no. Zostawcie suba, łapkę w górę, jeżeli Wam się podoba odcinek. I no, cześć, cześć!